Cześć, z tej strony Ramones, witam ponownie. Dzisiaj w moich rękach kolejna Agfa. AGFA Optima jeden A. Aparat produkowany w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć. Jest to jeden z pierwszych automatycznych aparatów tej firmy. Aparat zasilany jest ogniwem selenowym wytwarzającym napięcie potrzebne do zasilenia światłomierza oraz automatyki migawki i przysłony. Aparat współpracuje z filmami sto trzydzieści pięć, czyli małym obrazkiem. Aparat ten może pracować w trzech trybach. W trybie automatycznym oznaczonym literą A, w trybie czasu B oznaczonym literą B oraz w trybie lampy błyskowej oznaczonym błyskawicą. W przypadku trybu automatycznego do naszych zadań należy naciągnięcie filmu, skierowanie aparatu na wybrany obiekt oraz naciśnięcie spustu migawki. W przypadku trybu B, czasu B, ustawiamy dodatkowo przysłony w zakresie od dwa przecinek osiem do dwudziestu dwóch. To samo jeśli chodzi o lampę błyskową, ustawiamy przysłonę w tym samym zakresie, a migawka jest ustawiona automatycznie na czas jedna trzydziesta sekundy. Budowa aparatu. Z przodu widzimy obiektyw, u mnie z nakręconą oryginalną osłoną przeciwsłoneczną, obiektyw o ogniskowej czterdziestu pięciu milimetrów i jasności dwa przecinek osiem, pierścień odległości w zakresie od jednego metra do nieskończoności, skala odległości obrazkowa i drugi pierścień do ustawienia trybu pracy A, B lub lampa błyskowa. Okienko celownika, czyli wizjera, okienko ogniwa selenowego i spust migawki. Od góry naciąg filmu, gniazdo do wężyka spustowego, pokrętło do ustawienia czułości filmu, gniazdo do lampy błyskowej oraz pokrętło do zwijania filmu. Z tyłu widzimy okienko wizjera oraz przycisk, który zwalnia blokadę pozwalającą na zwinięcie filmu. Z boku mamy pokrętło do ustawienia klatek filmu, numeracji. Ustawiamy je w odpowiedniej pozycji. Zaznaczone są pozycje dwanaście, dwadzieścia cztery i trzydzieści sześć klatek. I po każdym naciągnięciu filmu pokrętło przeskakuje o jedną klatkę. Od dołu posiadamy gniazdo do zamontowania aparatu na statywie oraz blokadę otwarcia obudowy. Tak aparat wygląda w środku. Zakładamy obudowę, zamykamy i aparat jest gotowy do robienia zdjęć. Aparat ten w wizjerze posiada odpowiedni wskaźnik, który pozwala nam stwierdzić, czy zdjęcie, które będziemy robili, będzie odpowiednio doświetlone. Wskaźnik ten działa w trybie automatycznym. Postaram się za chwilę Wam pokazać, jak to wygląda.
Przepraszam za trochę partyzanckie ujęcia, ale chciałem Wam jak najlepiej pokazać, jak działa ta automatyka i wskaźnik, który pokazuje, czy zdjęcie, które zrobimy, będzie odpowiednio doświetlone. Po naciągnięciu filmu naciskamy spust migawki do połowy i jeśli zmieni on się z czerwonego na zielony, to znaczy, że zdjęcie będzie odpowiednio doświetlone. Jeśli się nie zmieni, to znaczy, że zdjęcie będzie niedoświetlone, ponieważ automatyka sobie nie dała rady z ustawieniami. Jest za ciemno nawet dla ustawionego I S O i automatyki aparatu. Jeszcze raz naciskamy spust do połowy, jest zielone, naciskamy migawkę, robimy zdjęcie. Sygnalizację tę będziecie widzieli w każdym trybie, jednakże działa ona tylko w trybie automatycznym, ponieważ w trybie lampy błyskowej i czasu B po prostu zmienia się z czerwonego na zielony, ale nie ma wpływu na, na robione zdjęcie. Może się zdarzyć, że po naciśnięciu spustu migawki punkt ten nie zmieni się na zielony. Oczywiście zdjęcie możecie zrobić dalej, jednakże no, będzie ono niedoświetlone, a, a spust migawki będzie stawiał opór. Podsumowując, aparat, który Wam dzisiaj zaprezentowałem, AGFA Optima jeden A, jest naprawdę świetnie wykonany, prosty w obsłudze i robi bardzo dobre zdjęcia. Polecam go przede wszystkim osobom, które chciałyby rozpocząć swoją przygodę z fotografią analogową, niezależnie od umiejętności i doświadczenia. Na zakończenie jedna uwaga. Kupując taki aparat, najlepiej, jeśli byłby on w oryginalnym etui, ponieważ długotrwałe wystawianie ogniwa selenowego na światło niszczy je i automatyka może działać nieprawidłowo, zdjęcia mogą wychodzić niedoświetlone. Jeśli aparat będzie zamknięty w etui, jest dużo większa szansa na to, że ogniwo jeszcze działa i jest sprawne. Aparaty te no, mają już ponad pięćdziesiąt lat, także mają prawo mieć swoje wady. Dziękuję wszystkim za uwagę, liczę na łapkę w górę, kolejne subskrypcje i do zobaczenia w następnych filmikach. Pozdrawiam.